Cześć, witam Was, to ja, Filip Głodek. A dziś będę przygotowywał przepyszne krewetki na sałacie pak choi, szpinaku oraz soczystym, słodkim mango. Oszalejecie na punkcie tego smaku. Zaczynam od obierania krewetek. Oczyszczam przewodu pokarmowego. Do jednej porcji używam około 5-6 krewetek. Są to moje ulubione owoce morza. Krewetki obrane wrzucamy na rozgrzaną żeliwną patelnię. Smażymy przez chwilę. Dodajemy soli drobno mielonej. Nie możemy smażyć ich za długo, żeby nie były zbyt twarde, a idealnie usmażone. Następnie zabieram się za obróbkę pak choi, pok choi, bak choi. Pyszna, chrupiąca, lekko gorzka w smaku kapusta, którą możemy zamienić na kapustę pekińską również. Kroję każdy liść na trzy części. Następnie zabieram się za krojenie szpinaku i przygotowujemy dalej pomidorki cherry. Trzeba uważać, żeby nie przyciąć sobie palca, jeżeli noże są ostre. Zabieramy się za mango. Mango słodkie, soczyste, przepyszne, jest moc, jest moc. Obieramy, piękny żółty kolor. Po obraniu kroimy, uważając na pestkę, która jest w środku. Siekamy drobno. Kolejny smak, który dochodzi, jest to lekko pikantna cebula. Połówka cebuli, myślę, wystarczy. I teraz to, co lubię między innymi najbardziej, marchew. Gdyby ktoś się mnie dziś spytał, co chciałbym robić w życiu, to właśnie sadzić marchew. Mieć swoje pole, uprawiać ją. Jedna mała marchewka w zupełności wystarczy. Krewetki zdejmę z patelni. Dolewam oliwy na tą samą patelnię, na której smażyły się krewetki. Wrzucam przepyszny szpinak i naszą kapustę pak choi. Smażę około minuty. Dosypuję soli.
I odstawiam tak, żeby sobie odpoczęła i zabieram się za szybki sos, który będzie na naszej oliwie, limonce, dressing. Wyciskam limonkę, a w zasadzie pół limonki wystarczy. Dodaję do tego cukier kokosowy, parę listków kolendry. Sałatka. Następnie układam cebulę, marchewkę, pomidorki cherry. Patrzcie, jak ten talerz nabiera kolorów, nabiera życia. Przystroją sałatę w fenomenalny sposób. Dodaję odrobinę czarnego sezamu i na koniec nasz dressing słodko-kwaśny. Są kolory, jest smak, jest wiosna na talerzu. Mogę życzyć Wam tylko smacznego.